Święto kapusty w Charsznicy trwa. Pod jednym z namiotów foliowych licznie zgromadzona publiczność. Dzień dobry Państwu. E, Państwo oglądają tutaj przede wszystkim miejscowe fantastyczne e, odmiany kapusty, a mimo woli będą również oglądać potrawę e, z tejże kapusty. To będą żeberka, drodzy Państwo, żeberka duszone w kapuście. E, przepis pochodzi z książki, proszę spojrzeć, miejscowa społeczność wydała właśnie prosto z drukarni książka kucharska trzysta sześćdziesiąt sześć potraw z Charsznicy. Państwo jeszcze tej książki nie mogą znać, bo ona dzisiaj przyszła z drukarni, ale myślę, że od jutra już będzie można ją dostać. E, przepis lekko przeze mnie zmodyfikowany i zacznijmy od składników. Tutaj bardzo piękne, mięsne, e, wieprzowe żeberka. Oczywiście kapusty w dwóch rodzajach. Kapusta biała, która będę, będzie musiała być poszatkowana, kapusta kiszona, bo tak tutaj się również kisi kapustę na miejscu. E, przyprawy, e, kminek, e, tutaj ziele angielskie i liść laurowy, e, drobno pokrojona cebula i obok od razu czosnek, nie musi być tak bardzo drobno pokrojony. Na końcu jeszcze boczek, będzie dodawany bulion, mąka na zasmażkę i z tego wszystkiego żeberka duszone w kapuście. Pierwszy wrzucam całe mięso, ono się powinno obsmażyć z obu stron. Mięso, jeśli garnek nie jest teflonowy, oczywiście na początku przywiera i bardzo często popełniamy taki błąd, że na siłę od razu je odrywamy. Jeśli białko się zetnie, mięso samo odejdzie od dna garnka, więc dajmy się temu spokojnie przysmażyć. Wystarczy będzie tylko potrzepać za chwilę garnkiem. W międzyczasie posiekam, poszatkuję tę kapustę. Państwo mają pewnie takie specjalne szatkownice do kapusty, prawda? Ręcznie się sieka na kiszoną? No właśnie, a ja, a ja nic takiego nie mam, więc będę to robił. Ja nie wiem właśnie, może ja powinienem jakąś, może któraś z pań chciałaby mi ładnie poszatkować kapustę. Błagam, no. Państwo mają tutaj tysiące lat doświadczeń, a ja rzadko... No właśnie jakąś gospodynię bym prosił. Bardzo proszę. Proszę, o jak ja uwielbiam takie sytuacje, to jestem dość leniwym człowiekiem.
Utnę palec.
Nie no, ty sobie? E, no to jesteśmy chyba wszyscy ubezpieczeni. Proszę spojrzeć, jaka fachowość w szatkowaniu kapusty. Właśnie czekałem na taki moment. Najpierw przemieszam mięso, żeby było przyrumienione ze wszystkich stron, a panią, która tak pięknie sieka kapustę, muszę przedstawić, pani Halina Kruszec, gospodyni właśnie tego gospodarstwa. Pani Halino, to ile lat praktyki w siekaniu kapusty?
No już dwadzieścia lat.
dwadzieścia lat. No, drodzy Państwo, trzeba dwadzieścia lat siekać, żeby tak genialnie przy pomocy mojego tępego noża idealnie posiekać kapustę.
Troszkę tępy.
Troszkę tępy, prawda? No ale co zrobić? Takie warunki, takie warunki pracy ciężkie. Dobrze, teraz do tego mięsa e, ja muszę dodać najpierw soli. Dość sporo, bo to w ogóle nie było solone.
Potem dosolimy na końcu, jeszcze pieprz i od razu pójdzie tam cebula. Drobno posiekana cebula, niech to się razem poddusi. Czosnek trochę później, żeby czosnek się nie przypalił, bo jeśli się przypali, to zgorzknieje i zepsuje smak całości. Teraz bym panią prosił o pomoc w wrzuceniu tam, nie, może najpierw tej słodkiej kapusty.
No, słodka, ale właściwie to powinna...
Nie wiem, że co powinna, że spa...
Bo ta się dłużej gotuje kiszona niż, niż biała.
Ale ta kapusta jest na tyle mięciutka i jędrna i fantastyczna, że ja myślę, że...
Tylko może troszkę, może troszkę ją pokroić, żeby nie była taka długa.
No to dobra, to, to ją przesiekajmy. No to co, wrzucamy ją już?
Tak, już można.
Bardzo proszę. Wygląda to bardzo kopiato, ale kapusta siada, prawda?
Tak, tak.
Tak się mówi, więc to yy, za chwilę...
Właśnie w szczególności ta biała.
No właśnie, ta biała, więc się zrobi więcej miejsca w garnku. A tyle na razie może niech będzie. A cała wejdzie nam, to naprawdę za chwilę się ubije.
Wejdzie wszystko.
Przyprawy. Jak się zrobi więcej miejsca, to potem będzie można te przyprawy rozmieszać, ale już kminek.
Troszkę źle wymieszać będzie.
No ale to siądzie, to potem się pomiesza. Na razie zaczekajmy, aż się zagotuje. Kminek, e, listek laurowy. Ja daję jeden, nie daję nigdy za dużo listka laurowego.
O, może być.
Ziele angielskie, a niech będą trzy. No i co? I to na razie wszystko.
Tak,
Odrobinę podlejemy to bulionem, może być z kostki. Zaczekamy, jak się to zagotuje. Skwarki na patelnię. Mięso się złoci, tłuszcz się wytopi. Skwarki wrzucimy do żeberek, a z reszty z tłuszczu i z mąki zrobimy zasmażkę. Sporo z Państwa moknie na deszczu. To naprawdę niezwykłe poświęcenie, ale potrawa jest w sam raz na takie zimne, paskudne dni. No cóż może być lepszego żeberka, kiszona kapusta, boczek. Ja już wyjmuję skwarki taką łyżką specjalną, a tłuszcz zostawiam na patelni. E, czy jest jakaś odmiana kapusty, e, z której najlepiej się udaje kapusta właśnie kiszona?
Tak, najlepsza to jest właśnie kapusta westri. Ona jest taka miękka, jest, szybko się rozgotowuje.
Westri? Aha. Okej, skwarki mamy w środku. E, teraz tutaj robimy na tym zasmażkę. Ja myślę, że tyle mąki wystarczy. Ja nie będę robił bardzo ciemnej tej zasmażki.
Tak, wystarczy. Tak, no, lekko.
E, taką lekką zasmażkę. A ile pani kisi kapusty na zimę sama? Wiele beczek?
No, to są silosy takie duże.
Silosy.
Tak.
A, bo to jak rozumiem, nie tylko na własne potrzeby, ale też no, sprzedaje.
Sprzedajemy, tak.
No, no tak, jak już wspominałem wcześniej, Charsznica to naprawdę stolica polskiej kapusty, dziesięć procent, tak? W ogóle kapusty, która jest produkowana w Polsce, pochodzi stąd.
Tysięcy hektarów.
No to świetnie, jeszcze trochę. A ja bym to jakoś energicznie rozmieszał, przepraszam. O, żebyś... Opla! Nie ochlapałem pani?
Nie, nie.
No jesteśmy bez fartuchów, ale co zrobić? No i co? Ja myślę, że to już można tam wlać.
Tak, tak. No.
To wlewamy.
Może wezmę, nie?
Dobra.
Trzeba teraz bardzo dobrze rozmieszać i zaczekać. Chwilę się musi razem pogotować, żeby całość zgęstniała. Dosłownie dwie, trzy minuty niech się zagotuje i powinno się nadawać do jedzenia. Pozwoli pani, że będę nakładał, starając się każdemu kawałek żeberka w misce umieścić. Zgęstniało, mięso jest miękkie. Jakby pani była łaskawa podawać najpierw w tę stronę, ale za chwilę też się należy tym, coś tym, którzy marzną na lodowatym deszczu. To teraz ja podam. Pani chciałaby proszę, proszę. No nie powiem nieskromnie, żebym tutaj e, domagał się e, jakiejś opinii, ale, ale przynajmniej na temat kapusty samej niech się państwo wypowiedzą. Dobre?
Wspaniałe, panie Robert. Da się, bo jest mię mięso ładnie rozgotowane.
Wszyscy mówią, że dobre. Pewnie nie kłamią. I bardzo proszę o surową ocenę, tak jak panowie surowo oceniają Holendrów, którzy tutaj przywożą szczepy kapusty. Tak proszę powiedzieć, czy to jest okej?
Mm. Coś wspaniałego.
Bardzo proszę. Coś wspaniałego. A ja pani Ani w takim razie podsunę tutaj przy pomocy e, bardzo niekulturalnego naczynia jedną brukseleczkę. W porządeczku?
Bardzo dobre.
Mm, bardzo dobre.
Nie ma słów.
Nie ma słów. Wspaniałe. Nie ma słów. A jak są, to po holendersku.